Takim piłkarzem, którego gol jak cierń do dziś tkwi w naszych sercach, na pewno był Gerd Muller. Powiedz, ten mundial w 1974 roku to był jego mundial. Jak ty ten mundial pamiętasz i tą bramkę Mullera, która nasze marzenia rozwiała?
Pamiętam nieprawdopodobnie. Realizowałem wtedy w Kazimierzu Dolnym nad Wisłą film Awans według książki Edwarda Redlińskiego. Więc żeśmy wysłali do Murrhardt, do miasteczka, gdzie nasza ekipa przebywała, telegram treści dalszych awansów życzy ekipa filmu Awans. Mało tego, zrobiliśmy żart niesamowity, mianowicie petycję żeśmy napisali, że w związku z wielkimi sukcesami drużyny polskiej sugerujemy władzom miasta, żeby nazwę Kazimierz Dolny zmieniły na Kazimierz Górski. I nasze podania. I my żeśmy z twarzą pokerzysty zanieśli to, złożyli urzędnikowi, który spocił się z wrażenia. Nie wiedział, czy my kpimy, czy o drogę pytamy, a my bardzo poważnie. To jest oddolne ciśnienie, cała Polska sobie życzy, proszę to rozważyć. Do tej pory, proszę Państwa, czekam na odpowiedź. Nie mogę się doczekać. To są żarty, ale wtedy naszym stadionem była cała ekipa. Bo realizowaliśmy zdjęcia, a wieczorem się oglądało. W związku z tym to była taka namiastka stadionu. Ja bardzo lubię, jak już nie mogę osobiście uczestniczyć w zawodach sportowych, to żeby przynajmniej te kilkanaście osób oglądało i wtedy najczęściej u mnie w domu my się zakładamy, my przyjmujemy typy, a kto, a ile i tak dalej, i tak dalej. I to było jakieś niesamowite. Ja miałem poczucie nawet nierzeczywistości, bo przecież chodziłem nawet na te sparingi, gdzie nasza drużyna z jakimiś słabymi klubowymi zachodnimi jedenastkami męczyła się potwornie. I zgrupowanie w Zakopanem, no haniebne, rezultaty okropne. I nagle jakaś dziwna metamorfoza. Już ten pierwszy mecz z Argentyną, a ile my żeśmy to słyszeli, że tam Ażala, że Hausemann, że ho, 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 karnewali na bramce, że w ogóle nie mamy szans, że wiadomo, że problem jest tylko czy Argentyna, a drudzy Włosi, czy pierwsi Włosi, a druga Argentyna wychodzi z grupy. I to, o czym nigdy nie zapomnę, to był mecz z Włochami. Bo ten mecz już był o pietruszkę. Pokonaliśmy 3-2 Argentynę, 7-1, 7-0 Haiti i byliśmy już w drugiej rundzie. A więc dla Włochów to był mecz o wszystko, musieli wygrać, żeby grać dalej.
Natomiast dla nas o pietruszkę. I nasi wygrali po fantastycznym meczu. To wtedy właśnie Jan Ciszewski mówi, no w przerwie do mnie przychodzą, się pytają, kto to jest ten Kasperczak. Przecież on obsłużył i Szarmacha, i Deynę. Tymi dwoma podaniami dwa przepiękne gole. Deyna strzelił tak, że mu but spadł przecież. A Szarmach, widać to na zwolnionym tempie, jak Morini, Wilson go faulują, jak mu po prostu pod żebra łokcie wkładają, a on mimo wszystko, stąd pseudonim Szarmacha Diabeł, że tam, gdzie inni baliby się nogi włożyć, to on głowę wkładał i zdobywał gole. To była jakaś nieprawdopodobna historia. Ja nie wierzyłem, że to są ci sami gracze, których pamiętałem z tej szarzyzny polskiej, z kopaniny takiej, a tutaj myślę, że trzeba powiedzieć o jednym piłkarzu, ponieważ kibice właściwie skupiają się na tym, że no, bramkarz jest dobry jak rzut karny obroni albo sytuację sam na sam, a kogo się wyróżnia? Tych, którzy strzelają gole. Otóż na 11 bramek, które w sumie zdobyła polska drużyna, na te 16, przepraszam, na 16 goli, 11 padło z podań Roberta Gadochy, który nie strzelił ani jednego gola, ale dzięki 11 jego podaniom obsłużył on kolegów. No to jest dla mnie po prostu, i to był dowód na to, że fachowcy, ustawiając jedenastkę, Gadochę ustawili na skrzydle. Bo oni się znają, bo eksperci się znają, bo nie patrzą tylko, kto nogę dołożył, tylko kto wypracował tę akcję. Czyli to był atak marzeń po prostu. Lato, Szarmach, Gadocha.
Ale niestety Gerd Muller na koniec stanął na naszej drodze.
To prawda, też i Szarmach był kontuzjowany, nie we wszystkich meczach mógł grać, nie było Lubańskiego. Pamiętajmy o tym, przecież ten, który właśnie po tym starciu z McFarlandem na chorzowskim gigancie nie mógł grać dalej, ale to dzięki jego golom my żeśmy się znaleźli w Niemczech. Więc co by było gdyby? No ale tak, jak mówił klasyk futbolu, same nazwiska nie grają. I być może nasza najlepsza ekipa była w 78, bo był ten stary, wspaniały skład 74 roku, plus Lubański, a był Boniek, prawda? Ale niesnaski, właśnie nieumiejętność połączenia rutyny z młodością spowodowały, że zagrali poniżej swoich możliwości.